No mam z tej strony mocny gaz i witam was w kolejnym montażu na BHC. Są to też stare klipy, bo właśnie jak widać na scoreboardzie wbiłem 100 koła ranku jest i tylko ja i wsówka mamy tyle rankingu. Taki typ. Wsówka ma nad mną 9 koła ranków, przewagi ponad. No ja mam 20 tylko przewagi nad top 3, więc jeżeli mam mówić o topce, no to raczej top 2 raczej będę cały czas albo top 1 może się uda, ale no wsówki raczej nie chcę przeganiać, sojusz już z nim też mam. Ale nie o tym mowa, zapraszam Was do Montage'u, macie losu na 100 dolarów, jeżeli ktoś chce wziąć udział miły komentarz z znikiem, like, sub z dzwoneczkiem wiadomo. No i co? Lecimy do Montage'u. Siemano. Side, so that I'll never feel alone again. They've always been so kind, but now they brought you away from me. I hope they didn't get your mind. Your heart is too strong, anyway. We need to fetch back. laugh Otworzyć to, ja, ja muszę iść, drzwi otworzyć, tak to się bierze Idę. Chuj, <grym> Nie mam nie, Ode. Co? się Kurwa, jestem tutaj mi Tak, ja daj mu się w co? Ode, co?

1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, Nie, chef. nie, nie! kisel. Chcę. Chcę. Dobra, Chcę. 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 ja Dawaj! nie Nie, nie jak.